Drodzy Państwo, jak Państwo wiecie, kanał Króla Pustkowia został zdemonetyzowany i objęty prewencyjną blokadą treści. YouTube uznał, że treści, które publikuję na kanale, są szkodliwe. W obliczu tej stosunkowo smutnej dla mnie, a nawet powiedziałbym tragicznej sytuacji, bowiem na tym obecnym kanale Króla Pustkowia nie będę mógł już zarabiać, zdecydowałem się otworzyć drugi kanał, na którym oczywiście działalność rozpoczynam już dzisiaj. Link, drodzy Państwo, do tego kanału, nowego kanału Króla Pustkowia, znajdziecie Państwo w pierwszym komentarzu. No i od razu wszystkich Państwa chciałem zachęcić, żebyście mój kanał odwiedzili jeszcze dzisiaj. Tam już jest dla Was przygotowany pierwszy film. Pierwszy film na nowym kanale Króla Pustkowia. Już sobie czeka, dlatego bardzo Państwa proszę, wejdźcie na mój nowy kanał, zostawcie suba, bo potrzebuję jak najszybciej zebrać tysiąc subów. To jest oczywiście jeden z wymogów YouTube'a, żeby rozpocząć y, zarabianie na kanale, żeby YouTube włączył monetyzację. Potrzebuję także uzbierać jeszcze cztery tysiące godzin obejrzanych filmów, więc na kwiecień mam, postawiłem sobie takie zadanie w zasadzie, żeby dostarczyć taką ilość filmów, żeby oglądający byli w stanie mi tę liczbę godzin oglądanych filmów wygenerować, abym i ja mógł także dzięki mojej twórczej pracy jakiś grosz, prawda, z tego YouTube'a wyciągnąć. Nie chcę, drodzy Państwo, tego filmu y, oczywiście przeciągać, bo nie ma takiej potrzeby. Ten kanał, stary kanał Króla Pustkowia, który założyłem gdzieś mniej więcej trzy i pół roku temu, on jeszcze będzie aktywny cały czas, będzie tutaj można wracać, będzie y, można na tym kanale filmy oglądać, jeśli ktoś będzie y, chciał. A już y, mówię, od dzisiaj, drodzy Państwo, na nowym kanale pojawia się pierwszy film, za chwilę będą wchodziły następne. Będziemy rozmawiać, jak to zwykle na kanale Króla Pustkowia, o polityce, o filozofii, y, o życiu i o wszystkich sprawach ważnych dla ludzkiego gatunku. Zatem, drodzy Państwo, przechodzimy teraz, bardzo Państwa proszę, na nowy kanał Króla Pustkowia. Tam się widzimy, tam będzie w dalszym ciągu praca Króla Pustkowia kontynuowana. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i do zobaczenia.